Chlubą jest pozytywna i piękna postawa Polaków, pełna szacunku dla głowy państwa i dla elity politycznej. Jakże pięknie ukazała nam Warszawa powitanie prezydenta na płycie Okęcia i ulicami, te wielkie rzesze z kwiatami, z lampionami w całej Polsce. Przed południem byłem w szkole w Lutoryżu, niewielkiej szkole. Jak piękną akademię ku pamięci głowy państwa, prezydenta i tych, którzy zginęli. Młodzież zaprezentowała ze wzruszeniem. Uczestniczyłem i słuchałem, jak te serca dziecięce w pieśniach, pięknych wierszach przyznawały się do Polski i oddawały hołd naszym bohaterom.